Witam serdecznie, to Scuridad i kolejny odcinek z serii Były sobie czołgi. Bohaterem tego odcinka jest Kozi i Juby. Tym, że Juby się w tym odcinku nie popisze, dlatego skupimy się na Kozim. Juby pokaże swoje umiejętności na I S ie trzecim w następnym odcinku. Tak więc bitwa spotkaniowa na mapie Step. Tak, na mapie Step. sześćdziesiąt pięć procent szans na wygraną. Więc jak nie będą popełniać głupich błędów, to są w stanie to bez problemu wygrać. Kozi jedzie tutaj sobie S U sto pięćdziesiąt dwa, rosyjskim niszczycielem czołgów. Tu bodajże ma działo z, ze sporta. Tak, to ma trzysta dziewięćdziesiąt średnich obrażeń oraz sto siedemdziesiąt pięć penetracji. Na złocie ma dwieście siedemnaście penetracji. No tam ma jeszcze parę pocisków burzących. Tu mają czterysta sześćdziesiąt pięć średniego damage'u i sześćdziesiąt cztery penetracji. No standardowo początek bitwy, wszyscy się rozjeżdżają. Tu Kozi postanowił zrobić nietypową taktykę. Pojechać niszczycielem środkiem mapy przez ten wąwóz. Suma mocne działo, niestety trochę niecelne i też kuleje niestety z penetracją, że czasami nie przebija. Tu jest strzał za zero. Wieżę bodajże. Ale dosyć szybko przeładowuje. Tu myślał, że się cofnie, niestety się nie cofnął i pocisk poleciał praktycznie w cel tam, gdzie celownik wskazywał. No ale to już bardzo ładny strzał. No i dobicie za trzydzieści. Szkoda pocisku, no ale lepiej, żeby czołg taki jak T dwadzieścia dziewięć nie stał sobie i nie skampił do innych. Lewa strona już ładnie dosyć pocisła. No i Kozi tutaj sobie jedzie wąwozem do przodu. I pierwszy chętny, Black Prince. Nieświadomy. Dostaje ładną bułę, chociaż poniżej średniej. Tu druga buła. No i Black Prince już jest praktycznie na dobicie.
Tu niestety rykoszet. Bardzo fajnie szybko przeładowuje to działo. No, tu już równe czterysta. Nie to co w sporcie, ale niszczyciele zazwyczaj bez wieży działa szybciej przeładowują. Już lewa strona ogarnięta. No ale jeszcze z prawej jest parę czołgów, które mogą sprawiać problemy. Tu K V jeden sobie przypomniała, jedna, druga. Juby niestety już nie wiadomo w jakich okolicznościach wyparował.
Czas wypuścić biednego Morysa z piekła magicznej skrzyneczki.
Ładny strzał, ktoś go dobił. Jeszcze tak blow-upa mu zrobił, no tak mały.
Rozsądek jest nudny, użyjemy siły.
K V jeden chciał dobić K V jeden, ale nie udało mu się. No to bardzo ładny strzał. Drugą K V jeden, trzy kile, dwa tysiące siedemset damage'u. Tu niestety się cofnął te dwadzieścia pięć A T, co uchroniło przed druzgodzącym strzałem, z którego już mógł się później nie pozbierać. Zostają trzy czołgi do załatwienia, w tym tą K V jeden z kometem. Załatwili Isa.
Szefie, no proszę, skupiamy się na istotnych szczegółach.
Jest komet, który niestety odbija pocisk. Ten komet jest niestety jakimś takim czarodziejskim czołgiem. Niby nie ma dużego pancerza, ale jednak jest w stanie dużo zrekosztować. No i pojawia się K V jeden. Tutaj niestety strzał niecelny. Drugi się cofnął i go ominął pocisk. Trochę się męczy z tą K V jeden. Tu strzał za zero. No. Pociski standardowe się skończyły, ładuję teraz golda.
I pechowo pocisk zszedł na wrak. No niestety działo nie jest najcelniejszych. No i w końcu go trafił. Może się zająć teraz kometem. Coś tam odgryzia się Arlowi. Teraz komet z Golda już nie powinien stanowić problemu. I tak jest, się dzieje. T dwadzieścia pięć A T już wyporowało. Coś dosyć długo tam żyło. No i z trzy tysiące czterysta damage'u. Zostaje tylko komet do dobicia. I piękny strzał z podpaleniem. Ale się szybko zgasił. Zdąży go dobić. Zdążył. No i generalnie koniec bitwy. cztery tysiące dwieście damage'u. Oznaka mistrzowska As pancerny. osiemset, prawie dziewięćset po wyspotowaniu. Tak więc dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek mojej serii.